Czytanie z Księgi Psalmów. <clears throat> Psalm 25. Ufność wśród niebezpieczeństw. Ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę, mój Boże. Tobie ufam, niech nie doznam zawodu. Niech moi wrogowie nie triumfują nade mną. Nikt bowiem, kto Tobie ufa, nie doznaje wstydu. Niech doznają wstydu ci, którzy łamią wiarę dla marności. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie Twoich ścieżek. Wiedź mnie drogą Twojej prawdy i pouczaj, bo Ty jesteś Bóg, mój Zbawca, i w Tobie mam zawsze nadzieję. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. W Tobie mam nadzieję, Tobie zaufałem. Jakby to powiedzieć, powtórka z tego, co siostra Faustyna mówiła, Jezu, ufam Tobie. Tylko w odwrotnej kolejności, bo najpierw był Dawid, a potem Faustyna. A różnica mogła być i 5000 lat. Ktoś, kto zaufa Panu Bogu, nigdy się nie zawiedzie. Jest tak, jeśli ufamy ludziom, to się zawiedziemy. Nawet jeśli to są nasza rodzina, najbliżsi. To jeśli zaufamy naszym najbliższym, to mamy gwarancję, że się zawiedziemy. Jeśli zaufamy samym sobie, to mamy gwarancję, że się zawiedziemy. Jeśli ufamy sobie, że ja to zrobię to lub tamto, to mamy gwarancję, że się zawiedziemy na sobie. Możemy ufać tylko Panu Bogu. Dlaczego nie możemy ufać sobie? No bo <clears throat> wydawałoby się, że no, podjąłem jakąś decyzję, wykonałem albo chcę wykonać, no to jaki to problem, tak? No okazuje się, że nie od nas zależy, czy my możemy coś zrobić. No na przykład zbudować dom. Podejmujemy decyzję, zbuduję dom, no i nawet mam pieniądze, wszystko, no wszystko, plany, wszystko się zgadza, tak? Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tego kończyć. To jeśli Bóg nie da takiej zgody, to tak, najpierw robimy pełno, pełno papierów tu na ziemi, tak? A jak nie załatwimy tej najważniejszego papieru w niebie, to się nic nie uda. Wydawałoby się, no jak? No przecież tu wszystko można. No nie, bo wszystko jest w rękach Pana Boga. No wszystko, każdy listek na drzewie i każda igiełka na tej sośnie, co koło mnie tu stoi, jest w ręku Pana Boga i żadna z nich nie spadnie bez zgody Pana Boga. Tak jak gdzieś jest powiedziane w Ewangelii, że u was nawet włosy na głowie są policzone i to nie jest przesada. Tak jest. Tak jest, że żaden włos nie wypadnie z głowy człowieka bez zgody Pana Boga. Uważam, że wszystkie komórki w naszym ciele są całkowicie Panu Bogu poddane.
Że mówi się, że żeby zrobić jeden krok, żeby wziąć jeden oddech, to potrzebna jest łaska Pana Boga. Bez tej łaski nie możemy ani kroku zrobić, ani oddechu. Dlaczego Bóg pozwala, że ludzie, którzy są draniami, żyją? I czasami nieźle żyją. Czasami nieźle żyją. Dlaczego tak jest? No bo skoro tak ingerencja Pana Boga jest posunięta tak dalece, że wszystko jest Panu Bogu poddane, każda komórka naszego ciała, to dlaczego ktoś dostaje raka? Dlaczego dzieci umierają na raka? Każdy człowiek ma wolną wolę. I ci, którzy robią źle, to Bóg mógłby ich zatrzymać, ale tego nie robi. Ci ludzie, którzy robią źle innym ludziom, to Bóg jest w stanie to wynagrodzić. Zwykle po tamtej stronie, ale jest w stanie wynagrodzić. Dzieci umierające w sposób straszny. Są takie dzieci, które strasznie cierpią i umierają. Dzieci z Fatimy miały 7-8 lat. Była ich trójka, ale jedno przeżyło. Znaczy, dzieci z Fatimy zobaczyły raj. Zobaczyły piekło i czyściec. <clears throat> Jak zobaczyły raj, to mówią: matko, no weź nas do raju teraz, już. Po co nam tu żyć jeszcze? Ho, ho, jeszcze trochę. Cała trójka chciała umrzeć. Znaczy umrzeć, żeby wejść do raju. Matka Boża się zgodziła dla dwójki, dla Franciszka i Hiacynty, a Łucji powiedziała, że musi żyć, żeby tą wiadomość z Fatimy przekazać całemu światu. Ale Matka Boża, zanim udzieliła zgody, że weźmie Hiacyntę i Franciszka, to zapytała się, czy one się zgodzą na cierpienie za grzeszników, bo zobaczyli, że wielu idzie do piekła, żeby ludzi tam nawrócić poprzez cierpienie dzieci, i czy one się z tym zgadzają. One powiedziały tak. One cierpiały pół roku. Chorowały na przeróżne choroby, ale jeszcze oprócz tego podczas objawień <clears throat> zaczęły pokutować poprzez noszenie powrozu, które ranił skórę dzieci do krwi. Podczas kolejnego spotkania Matka Boża mówi, że dobrze dzieci robicie, <clears throat> ale w nocy nie zakładajcie tego sznura. Tak było w Fatimie. Cierpienie ma ogromny sens.
Po drugiej stronie stawia nas wyżej tylko dwie rzeczy. Cierpienie i przyjmowanie Komunii Świętej. Komunia w proporcji takiej, że jedna Komunia Święta jest więcej warta niż męczeństwo wszystkich męczenników świata. Dzieci z Fatimy <clears throat> poprzez te półroczne swoje cierpienie zbawiły pewnie setki, a może tysiące ludzi. Dlaczego umierają dzisiaj takie dzieci, które nie bardzo się zgodziły i rodzice też się nie zgadzają z tym, żeby one odeszły? Ale Bóg decyduje inaczej. Ja uważam, że nie ma żadnej choroby, żadnego kataru bez zgody Pana Boga. <clears throat> Wróćmy do ukraińskich historii, które tak bardzo <clears throat> nas bolą, tak? No i druga wojna światowa cała, w całości, tak? Cierpiało mnóstwo dzieci. Mnóstwo. Było coś takiego jak Krwawa Niedziela, kiedy Niemcy zastrzelili 10 tysięcy dzieci polskich. 10 tysięcy dzieci zostało rozstrzelonych w ciągu jednej niedzieli. Tak mi się wydaje, że to było nazwane jakoś tak. Te dzieci, zanim zostały rozstrzelane, <clears throat> to cierpiały straszny głód przez długi okres czasu. Straszne cierpienie. Przerażająco straszne. Dlaczego Bóg nie wstrzymał tego cierpienia? Bo Bóg wiedział, że jak te dzieci zostaną rozstrzelane, to poprzez cierpienie tych dzieci, żadne z tych dzieci na sądzie nie powie: Panie Boże, dlaczego mi to zrobiłeś? Każde z nich miał anioła stróża. I potęga Boga jest tak wielka, że mógłby nie dopuścić żadnej wojny i żadnego cierpienia. Bóg dopuszcza. Człowiek ma wolną, zły człowiek ma wolną wolę także i wykonuje ją w kierunku złym. Wykorzystuje ją w kierunku złym. Te dzieci, które cierpią w sposób całkowicie niezawiniony, przechodzą do raju znacznie wyżej niż my kiedykolwiek będziemy tam mogli dojść. Na całą wieczność. Więc proszę sobie wyobrazić. Niektórzy mówią, że ja chciałem się wrócić do tam 18 roku życia albo tam jeszcze szybciej, żeby jeszcze raz to życie przeżyć. No ja nie chciałbym, absolutnie nie chciałbym ani jednego dnia oddać z tego, co mam. Ja wiem, że ja za chwilę umieram, <clears throat> bo mam lat 66, mój ojciec umarł lat 62. To nawet jak umrę za 10 lat, to to już jest za chwilę, bo całe życie przyleciało mi jak jedna sekunda, to została mi co najwyżej 1/10 sekundy. Ja już jestem dwoma nogami po tamtej stronie. Ja to wiem. Ja się niesłychanie z tego cieszę. Ja ani jednego dnia, ani jednej chwili nie chciałbym się wrócić do tyłu.
Te dzieci, które umierają w młodym wieku, idą prosto do nieba, bez żadnego czyśćca, idą prosto do nieba w najwyższe kręgi anielskie, na całą wieczność. Nam się wydaje to niesprawiedliwe, straszne i bolesne, bo tak jest. Ale Bóg potrafi to wynagrodzić, jakbym powiedział milion razy, to mało powiedziane. To mało powiedziane. Uważam, że Bóg wymyślił ten świat w sposób genialny, że lepiej tego no absolutnie nie można zrobić w każdej historii. Bóg się nie myli i doskonale wie, co robi. A jeśli nam się coś nie zgadza, to tylko z powodu tego, że mamy małe główki. Że mamy małe główki. W naszym życiu nie ma żadnych przypadków. Wszystko ma swój sens. Każde cierpienie, każda radość. Absolutnie wszystko ma sens. I zwykle cierpienie i porażki uczą nas znacznie szybciej niż sukces. No tak to w naszym życiu jest. Dobry Boże, ja Ci serdecznie za wszystko dziękuję. Za ogrom otrzymanych łask i błogosławieństwa. Proszę Cię o miłosierdzie nad nami wszystkimi, wszystkie dary Ducha Świętego. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.